Naszym gościem jest Michel-Edouard Leclerc, który jest przewodniczącym Stowarzyszenia Centrów Leclerc. Obecnie to jest 600 około sklepów w całej Europie. Spółkę, której właścicielem jest prowadzący. W związku z tym jesteśmy grupą niezależnych przedsiębiorców, którzy wspólnie się zjednoczyli pod wspólnym szyldem.
Podejście operatora jak Leclerc jest zupełnie inne niż podejście dewelopera, który chce budować, aby odsprzedawać w szybkim terminie obiekt. Jesteśmy dumni, że wspólnymi siłami udało się utrzymać te terminy i otworzyć piękny obiekt, który będzie służyć mieszkańcom Mielca.
J'aime la Pologne et les Polonais
Popatrzycie się na mnie łaskawym okiem, ponieważ lubię Polskę,
et les Polonaises.
Polki i Polaków.
C'est un pays dynamique.
Jest to kraj dynamiczny.
Problème d'eau. <laughs> Leclerc est une enseigne désormais européenne,
Leclerc jest marką europejską,
mais elle a la particularité de fédérer, de regrouper
ale ma pewną szczególność, o którym było wcześniej wspomniane, mianowicie grupuje, zbiera
des commerçants indépendants.
handlowców niezależnych.
Jestem szczególnie wdzięczny moim francuskim kolegom za akceptację i udział w tym projekcie.
Pragnę w tym miejscu przedstawić Państwu moją małżonkę, Annę. Wspólnie będziemy prowadzili hipermarket Leclerc w Mielcu.
Je voudrais vous présenter mon épouse. Et
I na pewno dołożymy wszelkich starań, żeby ten ciężki trud nie poszedł na marne. Zrobimy wszystko, żeby ten sklep był najlepszym sklepem w Polsce.
Navigator! Brawo, brawo. Proszę bardzo, partnerzy w biznesie, ale nie tylko, także dziękujemy bardzo serdecznie i zapraszamy do wspólnego zdjęcia jeszcze.
5, 4, 3, 2, 1. Zapraszamy serdecznie na uroczyste otwarcie sklepu Hej.